Wasza wiedźma Agnieszka Waszak dziś do swojego ogrodu Was zaprasza. Jeszcze dni są ciepłe, ale coraz bardziej czuć w powietrzu, że nadchodzi jesień. Pora zbierania owoców, pakowania ich w słoiczki, zapełniania spiżarni tym, co przyroda nam daje. W wiedźmowym ogrodzie rosną krzewy derenia jadalnego. Wiedźma posadziła je całe lata temu, więc owoców dużo już rodzą. Właśnie teraz zaczyna się na nie pora. Owoce derenia jadalnego są czerwone, owalne, bardzo kwaśne i super zdrowe. Jest w nich ogrom minerałów: żelazo, potas, wapń, fosfor, magnez, cynk, miedź i mangan. Witamina C, B i A, a także antocyjany, kwasy organiczne, garbniki i związki irydoidowe, np. kwas loganowy. Owoce derenia są świetne przy anemii, obfitych miesiączkach, przyspieszają przemianę materii, działają przeciwzapalnie i ściągająco, a także moczopędnie, więc układ moczowy wzmacniają. Przy przeziębieniach, gorączce się bardzo przydają i odporność organizmu podnoszą. Najbardziej dojrzałe owoce opadają same. Są świetne na przykład na nalewki i dżemy, ale wiedźma dziś zbiera takie jeszcze troszkę zielone, by zrobić z nich coś słonego i pysznego. Kiszone owoce derenia jadalnego, zwane też polskimi oliwkami. W zależności od stopnia dojrzałości owoców różne smaki kiszonki uzyskują. Mniej dojrzałe owoce derenia po ukiszeniu przypominają oliwki zielone. Są lekko twarde, czuć je pod zębami. Już prawie całkiem dojrzałe zamieniają się w niby oliwki kalamata. Są bardziej miękkie, rozpływają się w ustach, mają winny smak. Od owocków oberwałam szypułki, takie zajęcie medytacyjne, a potem je w wodzie dokładnie z kurzu dziejów opłukałam. Przygotowałam też dosyć słoną solankę. Można użyć do 100 gramów soli na litr przygotowanej, przestudzonej wody. Najlepiej, aby była to sól kamienna, na przykład nasza kłodawska, szara lub różowa.
Oczywiście niejodowana. Owoce do kamionkowego naczynia skwapliwie przełożyłam. Wrzuciłam jeszcze ząbek czosnku dla nadania smaku ciekawego i dla ochrony przed wampirami. I zalałam je solanką. W tej kąpieli dereń będzie się wylegiwać około miesiąca, zanim go w chłodniejsze miejsce przeniosę dla dalszego kiszenia. Twardsze owoce kiszą się wolno, a bardziej miękkie szybciej, więc czujnym trzeba być i postępy sprawdzać co kilka dni. Najlepsze są nawet po 2-3 miesiącach. Do dereniowych oliwek dodaję różne zioła, np. rozmaryn, tymianek, oregano i zalewam je oliwą. Trzymane w chłodzie są rewelacyjne przez bardzo długi czas, nawet po 3 latach od zrobienia. Magia!